Witajcie. Lecimy bez zbędnego przedłużania z kolejnym pięterkiem. Piętro piąte. Piętro piąte. O, proszę bardzo. Jeszcze. Jeszcze. Na dzień dobry zostałem potraktowany w bezczelny sposób, podstępny. Ale tak to już bywa, to już jest piąty epizod, przedostatni. Powiedzmy, że to jego połowa. Chociaż na bonusowy dziesiąty poziom nie liczę. Chociaż ostatnio szło nam bardzo dobrze. Dwa piętra pod rząd były na 100%. Mateusz Urbański, to ty najprawdopodobniej byłeś tym 32 subskrybującym, o którym wczoraj nie wspomniałem. Udzieliłeś się tutaj w komentarzu i napisałeś, że zostaniesz na dłużej. No, ja też byłem zdziwiony, że na głównej zobaczyłeś mój filmik, że mnie YouTube tak podpromował. Wszak to nie jest content dla wiodący content na tej platformie, nie oszukujmy się. Nie oszukujmy się. Ale tak, masz nadzieję na więcej dosowych gierek. Będzie dużo gierek starych, tak zwanych retro. Niekoniecznie tylko takich, które ukazały się na DOSie. Ale na pewno starych gierek nie zabraknie. To jest taki miszmasz tutaj na tym poziomie, że już czuję, że będzie wesoło. Że będzie tutaj wesoło. Ale pod koniec nie będzie wesoło, bo... Kurwa. I to jeszcze nie zapisałem. Ha, ha, ha. Okej, słuchajcie. Załaduję sobie. Ja sobie załaduję i zaraz do was wrócę. Okej, jestem w tej lokacji, w której zginąłem, tak mi się wydaje. Albo bardzo blisko tej lokacji. Trup ściele się gęsto. A to jest jeden wielki labiryncik. Tak więc tak. Będzie ciekawie. Będzie tutaj bardzo ciekawie i pewnie ten odcinek potrwa dłużej niż te standardowe 15 minut czy 20, chociaż no nie wiadomo, zobaczymy.
Patrzcie, ile ich tu jest. No, fala tych skurwysynów się nie kończy, no. No proszę bardzo. Dobrze, że zapisałem. No, jak w poprzednim odcinku było łatwo i przyjemnie, tak teraz w ogóle tak nie jest. Oho, tutaj jest jeden, tu pieski zaraz wybiegną. Tak jest. Zdychać. Nic do was nie mam, ale służycie niewłaściwemu panu. Czyli to było tutaj, tak? To zgromadzenie. Patrzcie, no to jest nie do pomyślenia. Jezu, słodki. Mam nadzieję, że nic na mnie tu nie wyskoczy. No niestety wyskoczyło. Uciekam stąd. Muszę mu uciec i muszę uzyskać jakieś ammo. Czuję jego oddech na plecach. Jeszcze lepiej. Kurwa. O Jezus. Byłem tu? Dobra. Coś tu jest jeszcze. Okej. Zapiszmy sobie to. Widzicie, jakie jaja? No, nie ma lekko. Oho. Skurwielu. Ja też nie kontroluję stresu i strzelam na pałę. Dobra. Jakieś niedobitki. Pójdźmy teraz tutaj, ale to jest chyba wszystko jedno, gdzie jest klucz, okej. Jest chyba wszystko jedno, gdzie ja pójdę, bo to jest coś na zasadzie kilka korytarzy prowadzi do jednego pomieszczenia, prawda? Mhm. Poszukajmy, może jakiś sekret wpadnie. Mam tylko nadzieję, że mi się to wszystko ładnie nagrywa, bo pożonglowałem troszeczkę przyciskami, a A nie mam jak zrobić podglądu, czy OBS nagrywa, czy nie. Lepiej, żeby to robił, bo się zdenerwuję. A dzisiaj już nie mam ochoty na nerwy, ani na stres związany z czymś. Oho, chodź, chodź. Wyłaź, gnój. No i strzelają bez ostrzeżenia, bez jakiegokolwiek. Powiedziałbym, że bez honoru, ale to akurat nie u tych skurwieli. Nic nadzwyczajnego. Stosy czaszek, krwi, minigun. A amunicji jak nie było, tak nie ma. Zaraz sobie zapiszemy oczywiście. Na Helta, na jego brak nie mogę narzekać. Jeszcze się jakoś trzymam. Zapiszmy sobie. Jeszcze się jakoś trzymam. Ale te naboje uciekają jak... I to nie jeden. Ale nie wyjdzie, popatrzcie, jaki cwany. To jest naprawdę przesrane. Na razie bez sekretu. Przypominam. Na razie bez sekretu, za to z całą rzeszą. Z całą rzeszą. No i to jeszcze na złoty klucz drzwi. Z całą rzeszą tych i połków. Dobrze, już tam widziałem chyba. A jakże? Dobra. Jak się zlali z otoczeniem, patrzcie. Kolejna fala. Czy to koniec? Najwyraźniej tak. No, zapisu to ja tutaj chyba pobiję wszelkie rekordy. Wszelkie rekordy ilości zapisanych razy. Obadajmy sobie, czy może coś tutaj, jakiś sekrecik. No jest złoty klucz, okej. Złoty klucz, ale mi się wydaje, że tutaj musi być jakiś sekret, bo tych ścian zbyt dużo, żeby stały tak puste. Chociaż wszystko jest możliwe, ja nie wiem.
Jak w większości przypadków na tym kanale. Chodzi mi o gry, jakie będę nagrywał. Przechodzę na, jak to się mówi, na ślepo. Wolfensteina grałem, ale to chyba tylko w pierwsze dwa epizody kiedyś tam z pół roku temu. Może nawet dalej, ale to już o tym mówiłem, to nie będę się powtarzał. Te epizody idę całkowicie na ślepo, czuję się jak dziecko we mgle. Dobrze, tutaj weszliśmy. Tu jest partia lasu. Nie, tutaj nie ma nic, tutaj nie ma nic. To już też żeśmy sobie ostukali. Okej, lecimy dalej. Lecimy dalej. To też już wszystko było ostukane, tak? Tak, chyba tak. Dobra, nie będziemy tutaj czasu tracić. Trzeba znaleźć wyjście. Już mi się popieprzyło, już się zaczyna. Błądzenie. No, jest, okej. To co? Gdzie jeszcze nie byliśmy? Tutaj chyba byliśmy. Tak, to na początku. Tutaj też byliśmy. Tutaj chyba też żeśmy pomordowali tych, którzy nie zasługują na życie. Jedzonko pozostawię nienaruszone. Tutaj też. Ale tutaj nie wiem, czy to mnie prowadziło. Tak, okej, dobra. Miałem zapisać oczywiście, tego nie zrobiłem. Czy zrobiłem? Już nie wiem nawet. Zapiszemy sobie, co nam to szkodzi. Dla pewności. I kierujemy się do drzwi, które otworzyć mogę tylko złotym kluczem, który oczywiście już na szczęście posiadam. Gdzie te drzwi były? No nie tu. Ciekamy. Aha, czyli to wszystko prowadzi do jednego. Tą ścianę sobie jeszcze ostukajmy. Tak, to prowadzi tu. Więc mnie już nie spotka. Złote drzwi były tutaj, w tym pomieszczeniu, tak? Znaczy drzwi na złoty klucz. Dokładnie tu. Dobra. Krwista czerwień. Cegły. Doskonale komponuje się z krwią tych nazistów. Ale nie tak szybko, nie będziemy opukiwać tych ścian, kiedy nie jesteśmy pewni, że zaraz coś może na mnie wyskoczyć.
Skurwysyn. Ojejku. Trzy strzały jest po chłopie. Znaczy po mnie. Dobra, czekajcie, bo... Chwileczkę zaczekajcie, ja sobie to załaduję. Załaduję sobie i dam. Dobra. Wracam do żywych. Czyli tak, wracamy tu. Nie wiem po co. Ale idziemy tu i do tych drzwi. Dobra, ty wyjedziesz. Ty też. Dawać kolejnego. Żadna to dla mnie niespodzianka, że tu jesteście. Frajerzy. Ty też zdychasz. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze, czy jakiś tutaj sekret się nie pojawi. Chyba nie. Nie wierzę w to, że na tej mapie nie było żadnego sekretu. To jest nierealne. Chociaż... Cóż, zobaczymy. Szukamy sobie jeszcze jakiegoś... O, amunicja. Jakiegoś jedzonka. Dobra jest. Dobra jest. Tak, żeby wejść fajnie w szóste pięterko. No i co? Amunicja jakaś jest? Chyba tu już nie było nic. Nie było nic, okej. Wracamy się. Wracamy się i wskakujemy do windy. No, przepraszam was, bo... Tak więc Mateuszu Urbański, dziękuję ci za subskrypcję. Mam nadzieję, że będziesz bawił się dobrze. Teraz zobaczymy sobie jeszcze tylko wynik. To zawsze cieszy. No i tak jak mówiłem, nie dość, że wrogów cała masa, to jeszcze sekret, którego de facto nie dało się odnaleźć. Przynajmniej ja nie potrafiłem, ale to nie pierwszy raz zresztą. Mniejsza o to. Dzięki za to, że poglądaliście. Do następnego. Trzymajcie się panowie. Cześć.